Brak czasu, aby zająć się sobą? Wstyd przed pójściem do psychologa? Przeświadczenie, że psycholodzy to świry i zwykle sami potrzebują pomocy? A może zupełnie inny powód sprawia, że pomimo wykonywania zawodu pomocowego sam nie skorzystałeś jeszcze z pomocy? Bez względu na odpowiedź, to dla Was tworzę ten podcast, który mam nadzieję pomoże nie wypalić się w służbie zdrowia. Dzień dobry, nazywam się Monika Burchard, jestem psychologiem, psychoonkologiem, założycielką Fundacji Park Nadziei na rzecz aktywizacji pacjentów onkologicznych oraz koordynatorem pracowni psychologii klinicznej i terapii zajęciowej Szpitala Powiatowego w Gnieźnie, gdzie pracuję zarówno z pacjentami, jak i pracownikami. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku moje działania na rzecz przeciwdziałania wypaleniu zawodowemu wśród pracowników służby zdrowia zostały docenione przez kapitułę konkursu Bezpieczny Szpital Przyszłości, Zdrowa Przyszłość, Inspiracje. Z pracownikami służby zdrowia prowadzę szkolenia grupowe oraz konsultacje indywidualne, a ten podcast tworzę dla Państwa, osób, które chcą zachować energię, motywację i satysfakcję z pomagania. To pierwszy odcinek, dlatego chciałabym zacząć od kwestii podstawowej, mianowicie po czym rozpoznać, że dopadło nas wypalenie zawodowe. Niektóre z objawów prawdopodobnie będą oczywiste, inne być może mniej i o nich opowiem nieco więcej, ale choćby dla przypomnienia wspomnę o każdym z nich. Zatem po pierwsze, spadek motywacji, czyli kiedy po prostu nie chce nam się chodzić do pracy i robić tego, co wcześniej sprawiało nam radość. I właśnie, co jest ważne, kryterium zmiany. To, że wcześniej było inaczej. Bo jeśli od zawsze nie lubiłeś chodzić do pracy, to najprawdopodobniej nie jest to wypalenie zawodowe, tylko może po prostu źle wybrałeś sobie zawód, niezgodny z twoim temperamentem. Bo praca, która jest zgodna z naszym temperamentem, nie nuży nas, a wręcz przeciwnie. Dodaje nam energii i nakręca do dalszego działania. Kiedy dobrze dla siebie wybraliśmy, wręcz nie możemy się doczekać przyjścia do pracy i z ciekawością podchodzimy do kolejnego zadania. I nie, to nie jest utopia. Czasem jesteśmy po prostu zmęczeni i musimy odpocząć. Jeśli Twoja praca jest zgodna z Twoim temperamentem, po regeneracji chęci do działania najprawdopodobniej powrócą. Kolejnym objawem wypalenia zawodowego jest obniżenie jakości pracy, czyli kiedy na przykład popełniasz coraz więcej błędów. Wiem, kto nie pracuje, nie popełnia błędów. Choć w przypadku zawodów pomocowych taki błąd może kosztować zdrowie bądź życie pacjenta. Dlatego tym bardziej musimy dbać o minimalizowanie ryzyka jego popełnienia. Dalej, spadek zaufania do organizacji. To bardzo ważny aspekt, bo utrata zaufania do naszej organizacji, naszych przełożonych, może być wynikiem ich postępowania, ale niekiedy może być objawem naszego wypalenia zawodowego.
Następny objaw to niskie poczucie satysfakcji z pracy. Kiedy nasze działania, które wcześniej napawały nas dumą, nagle tracą dla nas znaczenie. Przestają nam dawać poczucie spełnienia i zapominamy, dlaczego robimy to, co robimy. Zwykle idzie ono w parze z niskim poczuciem własnej wartości i skuteczności. Mamy tendencję do niedoceniania własnych osiągnięć, poczucia bezwartościowości, bez względu na to, ilu osobom pomogliśmy. A kiedyś, co ważne, było inaczej. Kolejny, bardzo istotny sygnał, że mogło pojawić się wypalenie, to wyczerpanie fizyczne, emocjonalne i psychiczne. Myślę, że tutaj nie muszę wiele opowiadać, choć czy jesteś w stanie określić, kiedy pojawiły się pierwsze objawy wyczerpania? Często nie reagujemy na sygnały ostrzegawcze z ciała i zdajemy sobie sprawę, że coś jest nie tak dopiero wtedy, kiedy, mówiąc kolokwialnie, padamy na twarz. To już trochę późno. Istotne jest, abyśmy nauczyli się rozpoznawać objawy z ciała, zanim opadniemy z sił fizycznych i psychicznych. O tym, jak wykształcić taką umiejętność, opowiem innym razem. Następnym objawem jest apatia i stagnacja. Przestajesz przypominać siebie? Masz wrażenie, jakby uszło z ciebie życie? Jest ci wszystko obojętne? To znak, że być może dopadło cię wypalenie zawodowe. Dalej cynizm. I to jest coś, co jest bardzo charakterystyczne dla wypalenia zawodowego. Jeśli zaczynasz podważać dobre intencje przełożonego, kwestionujesz jego decyzje, zasadność powierzonych zadań, masz wrażenie, że wszyscy są źli, samolubni i ogólnie rzecz biorąc człowiek człowiekowi wilkiem, tym samym tracisz wiarę w dobro i sprawiedliwość, bardzo prawdopodobne, że to tylko wypalenie, a nie spisek wszechświata. Kolejnym objawem może być drażliwość. Dlatego jeśli krzywo ułożone buty lub brak długopisu pod ręką potrafi wyprowadzić cię z równowagi, to warto na chwilę się zatrzymać i zastanowić, czy przypadkiem po prostu nie jestem zmęczony. Ponadto być może pojawiła się w tobie wrogość wobec współpracowników, która naturalnie przyczynia się do pogorszenia relacji w pracy. Mówimy o sytuacji, kiedy wcześniej wszystko było dobrze, się dobrze dogadywaliśmy się i nagle zdajesz sobie sprawę, że te czasy minęły. Ludzie wokół dystansują się do ciebie i przestają być ci życzliwi. Oczywiście powodów takiego stanu rzeczy może być wiele, ale warto najpierw przyjrzeć się sobie. Czy to może w moim zachowaniu zmieniło się coś, co być może negatywnie wpływa na postrzeganie mojej osoby? Kolejnym objawem wypalenia zawodowego może być nierealna ocena zadań. Co to znaczy? Na przykład lekarz ocenia swoją pracę jako niewystarczającą, mimo że wykonał wszystkie obowiązki w trudnych warunkach lub wymaga od pielęgniarki, by natychmiast przygotowała pacjenta do zabiegu, mimo że ma kilku innych pacjentów w tym samym czasie. Również kiedy pielęgniarka krytykuje opóźnienia współpracowników i uważa, że równocześnie da się podawać leki, prowadzić dokumentację i asystować przy zabiegach. To właśnie są przykłady nierealnej oceny zadań.
Innym przykładem objawu wypalenia zawodowego jest depersonalizacja, którą obserwujemy jako obojętność wobec problemów innych ludzi, dystansowanie się i ignorowanie potrzeb innych. Niestety ten objaw jest szczególnie odczuwany przez pacjentów, którzy odbierają wtedy lekarza lub pielęgniarkę jako pozbawionych empatii. Poczucie winy, tak zwana reakcja mea culpa, kiedy to obwiniamy siebie za wyniki w pracy i stresujący charakter tej pracy. Z drugiej strony wypalenie zawodowe może objawiać się oskarżeniem innych o własne niepowodzenia. Nie jesteśmy wtedy skłonni przyznać się do własnego rozdrażnienia, zmęczenia i wynikających z tego błędów, tylko szukamy winnego tego stanu rzeczy. Niestety to nasza ludzka natura, że sukcesy chętnie przypisujemy sobie, natomiast źródła porażek doszukujemy się zwykle w okolicznościach zewnętrznych. Ponadto, jeśli zauważasz u siebie nasilające się niecierpliwość i irytację, warto zatrzymać się i zastanowić, kiedy ostatni raz czułem się wypoczęty. Bardzo możliwe, że jesteś przebodźcowany, a twój układ nerwowy nie nadąża za tobą i po prostu ma już dość. Innym przejawem wypalenia zawodowego może być niezdolność do podejmowania decyzji. Przykładem może być sytuacja, kiedy lekarz ma dostęp do wyników badań i objawów sugerujących określoną chorobę, ale nie podejmuje decyzji o rozpoznaniu i rozpoczęciu terapii. Zwleka z obawy przed popełnieniem błędu, co naturalnie opóźnia leczenie pacjenta. Tłumaczy się wtedy koniecznością konsultacji z przełożonym, mimo że ma uprawnienia i kompetencje do samodzielnego działania. Innym przykładem jest pielęgniarka, która zauważa błąd w dawkowaniu leku zapisanym w karcie pacjenta, ale nie zgłasza tego, bo obawia się reakcji lekarza lub przełożonej. Kolejnym problemem pojawiającym się przy wypaleniu zawodowym jest inercja, czyli taki stan, kiedy ktoś pomimo potrzeby działania i wprowadzania zmian pozostaje bierny. Trzyma się procedur, które są już przestarzałe i wykazuje opór wobec jakichkolwiek zmian. Przykładem może być pielęgniarka, która nie dostosowuje się do nowych standardów mimo ich znajomości, lub lekarz, który zauważa, że w oddziale stale pojawiają się zakażenia szpitalne związane z nieprawidłową higieną rąk personelu, ale nie zgłasza problemu kierownictwu i nie podejmuje żadnych działań mających na celu poprawę sytuacji. Sygnałem, że być może ktoś jest wypalony zawodowo, jest również jego izolacja, czyli kiedy unika kontaktu z zespołem, interakcje ze współpracownikami ogranicza do minimum i co ważne, a o czym już wspominałam wcześniej, że po prostu wcześniej było inaczej, czyli coś się zmieniło. Ta sama osoba chętnie wcześniej udzielała się na forum grupy i konsultowała swoje działania z innymi specjalistami z zespołu. Jednakże z czasem jej sposób funkcjonowania w grupie zauważalnie się zmienił.
Objawy z ciała, które mogą wynikać z wypalenia zawodowego, to bóle głowy, napięcie mięśniowe, bezsenność, a czasem nawet mdłości, które nasilają się przed wyjściem do pracy. Natomiast zanim zdiagnozujecie u siebie wypalenie zawodowe, zastanówcie się, jak ostatnio śpicie, czy w ogóle śpicie lub wysypiacie się oraz jak jecie, ponieważ nie możecie oczekiwać od swojego mózgu prawidłowego funkcjonowania, jeśli jego podstawowe potrzeby fizjologiczne nie są zaspokojone. Nie ma cudów i myślę, że sami jako pracownicy służby zdrowia najlepiej wiecie, dlaczego te dwa czynniki są tak ważne. Dlatego tylko przypominam, potrzeba snu i jedzenia dotyczy również Was. Jestem ciekawa, jakie są Wasze doświadczenia i obserwacje. Czy zauważyliście, jakie objawy wypalenia zawodowego zwykle dopadają pracowników służby zdrowia? Które z nich są najbardziej odczuwalne dla pacjentów i współpracowników? Dajcie znać. A jeżeli uważacie to nagranie za potrzebne i wartościowe, kliknijcie proszę kciuk w górę i subskrybujcie mój kanał. W kolejnym odcinku opowiem o tym, czym wypalenie zawodowe różni się od depresji. Do następnego razu.